No nie mogę wziąć to. Dobra, na spokojnie. A nie mam boosta.
Kurwa. <laughs> Chuj. A, ty, bo Suzukiego wyjebało.
No i bo mnie aktywność wywaliło, weź mnie dodaj.
A, bo piłki nie dotykałeś.
Wal go na...
Wejdzie? Aj. Dośrodkowanie. Ale perfekcyjnie zagraliśmy.
No, możliwe.
A pokaniu.
A ty kurwa mnie balon jesteś.
Ej, szefik, szefik. Szefik. A pokaniu, a pokaniu.
Ale to był input lag, no co jest?
Nie, dlaczego? <laughs> Nie.
Nie mogę! <laughs> Wbiłem to.
Jaki tam 10 debili moment. <laughs> Nie zawsze wszystko się uda.
Haha.
Kurwa głupia mendo.
<laughs> Jeszcze mi zaliczyło.
10 momentów gejów. Ja!
Ej, zobaczymy, czy jak ustawimy pod swoją naszą bramką, czy coś się ruszą. Poczekaj, ustaw tak, wiesz, tak na wprost.
Teraz. Teraz nie możesz, bo mam bana.
<laughs> Nie wiem, czy to pokaże się.
Jak możesz. Patrz trochę przy
Fortnite. Fortnite. Fortnite, Fortnite, Fortnite.
Uuu, <laughs> ale mnie zakręciło.
To dośrodkowanie byłoby świetne, gdyby nie.
Masz to!
Mam! <laughs> Dotkłem, dotkłem!
Co ty?
Obroniłem! Kurwa, no nie! Ojcz.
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 Ja wywaliłem chłopów milion. Ło, ale zagranie zrobiliśmy niezłe.
Co jest?
Pogchamp. Jakby to siadło. Uuu!
Sorry.
Jak go biją hejterzy. <laughs> I tak się nie poddał. <laughs>